Ludzie głosują znaczy kapituła głosowała na ciebie i jesteś bezdyskusyjnym wyborem, także
Aha, to co mogę dalej powiedzieć? <laughs> No co, dziękuję wszystkim tym, którzy tak głosowali za mnie. Jeżeli wygrałem naprawdę taką dużą ilością głosów, to nie wiem. Jestem chyba za bardzo lubianą postacią, więc nie wiem, kto głosował. Ale dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie.
mogę ci wymienić wszystkich. <laughs>
No i co? Zapraszamy wszystkich na naszą ligę, która odbędzie się pierwszy mecz, którego? 30 marca? 30 marca. My gramy w Sochaczewie. No a reszta kolejki tam jakoś se gra.
W swoim rodzinnym mieście zresztą, tak?
Dokładnie, w rodzinnym mieście.
Może wspomnij coś o tym Sochaczewie, no bo taka fajna puenta, praktycznie jesteśmy na opłotkach Sochaczewa w tej chwili, stąd jesteś.
No co, Sochaczewska Marakana, każdy chyba słyszał, to od dawna.
Tak, no dokładnie, <laughs> oczywiście.
Stamtąd się wywodzę generalnie. No super czasy, no nie mogłem... To był taki czas, gdzie nie za dużo go zakosztowałem, bo ja przyszedłem późno do rugby w wieku juniora, młodszego można powiedzieć, a poszedłem, wyjechałem z Polski od razu no, w wieku seniora. Więc tam w tym Sochaczewie tak byłem sobie ze 2-3 lata chyba.
Mhm.
Dwa chyba nawet, dokładnie nie pamiętam, aż mi głupio.
No pewnie, no.
Ale no super czasy, nie? Trener Misiak, który mnie wyciągnął tam ze wsi takiej szkółki małej, gdzie graliśmy tylko w ping-ponga i w takiej sali jak tutaj w siatkę. Normalnie, to przyjechał kiedyś, rzucił piłkę na bojo, no ona była inna, no i co z nią zrobić, nie? Poszło nas 10 czy 15 na trening, po miesiącu zostałem ja. No i tak jestem tu, nie wiem, 8 rok, 9.
No ale wiesz, podejrzewam, że mimo wszystko tak patrzę na twoje stopy, no bo mimo wszystko myślę, że duża część tej nagrody to jest twoja noga i pytanie skąd, bo mówisz o jakiejś siatkówce, byłeś jakimś piłkarzem nożnym, czy miał...
No. Aha, no. Szczerze chyba wszystko grałem i wszystkim byłem.
Aha, rozumiem. Czyli talenciak po prostu.
No, piłka, no wiadomo, każdy chyba zaczynał od piłki, nie? Piłka, ping-pong zdobyłem, mogę się pochwalić kiedyś na międzywojewódzkich zawodach w ping-ponga zdobyliśmy pierwsze miejsce z kolegą, to było w podstawówce. No ale fajne czasy, nie? No tak mówię, kiedyś tak u nas się mówiło, bynajmniej w tym gimnazjum, w którym ja byłem, które było bardzo małe, my jeździliśmy do Sochaczewa, bo nie jestem z Sochaczewa, rodowitym sochaczewianinem. Jeździliśmy do tego Sochaczewa, żeby właśnie im skopać dupy. Było nas 5, ale było nas konkretnych, jeździliśmy do szkoły tam jedynki na przykład, czy jakiejś tam dużej szkoły, gimnazjum, czy tam podstawówki, no i no grywaliśmy ich, co można powiedzieć.
Aha, wręcz, tak? Słuchaj, ja wiem doskonale, że nagroda nagrodą, dzisiaj myślisz zupełnie o czymś innym. Pochwal się i powiedz głośno, co cię czeka w najbliższym czasie.
Do
No chodź się pokaż to nagrodę.
30 marca, Andzia, chodź.
Chodź na chwileczkę.
30 marca chodź, pokażesz, co się stanie.
Chodź, prosimy ciebie.
Chodź.
Chodź.
Dobra, wstydzi się, to nie. No urodzi mi się córka, moja wymarzona, Zuzanna.
Zuzia będzie.
Zuzia będzie, o, super imię.
Dziękuję, też mam Zuzię, fajne imię.
Zuzia od Zosina i od babci Zosi.
Tak?
Zosia.
Fajna.
Zosia.
Dobra, to się wytnie spokojnie. <laughs>
Przez niego!
Tak.
Zosia. Dobra, to nie będzie już.
A Zosia będzie, o, rozumiem.
Zuzia.
Dobra, spokojnie. Ja też miałem mieć Jacek na imię.
No.
Ojciec powiedział, że w życiu nie będzie Jacek, tylko będzie Piotr i a, tak?
Zosia, Zosia. Zosia, której nie możemy się doczekać, Zosi. Już niedługo. I co prosimy? O to, żeby przytrzymała do końca, bo ja mam mecz kadry, na który... Znaczy nie mecz, zgrupowanie mamy teraz w Tunezji. A to jest taki gorący, no chcę być właśnie.
A, chcesz być przy tym po prostu.
Co tam? Już jedną czołem z twojego szczeniaka, więc poradzę sobie z drugą.
Będziesz na pewno. Rozumiem, gwarantuję ci, że będziesz.
<laughs> Jo, dokładnie.
Ona poczeka na ciebie.
Dobra.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.
A o taka skromna.
Zuzia!
Z tą Zuzią wytnij.
Z Zosią.
A o taka skromna para.
A tu jest
Proszę, zobaczcie.
Nie Zuzia, tylko Zosia.
Zosia. Dziękuję bardzo.